Urządzenia kuchenne firmy Imperial cechują się profesjonalnym wyglądem. Przystosowana do pracy przemysłowej seria restauracyjna kuchni wykonana jest ze stali nierdzewnej, od górnej półki przez zabezpieczenie tyłu po front i boki. Sprzęt firmy Imperial posiada najwyższą jakość wykończenia, a dodatkowo zapewnia nieporównywalną wydajność urządzeń. Ich moc i wytrzymałość dostosowana jest do pracy na skalę przemysłową. Atutem są także profesjonalnie wykończone brzegi i bezpieczne łączenia. Zminimalizowana liczba otworów zapewnia doskonałą czystość. Najwyższej jakości regulowane nogi zapewniają stabilność na każdym podłożu. Kolejnym atutem wyróżniającym nasze produkty jest zastosowanie innowacyjnej technologii palników Pyrocentric, które posiadają podwójny płomień. Podczas gotowania płomień równomiernie rozprowadza się po spodzie naczyń kuchennych. Regulowana wielkość podwójnego płomienia jest idealna dla naczyń kuchennych o najbardziej popularnych średnicach dwadzieścia pięć i trzydzieści centymetrów. Palniki pracują z maksymalną mocą ośmiu kilowatów oraz z opcją gotowania na wolnym ogniu o mocy dwóch kilowatów. Bez względu na poziom mocy palnika gotowanie potraw zawsze przebiega równomiernie i pozostaje pod kontrolą. Palnik Pyrocentric jest standardem wyposażenia wszystkich głów palników w serii restauracyjnej. Opcjonalnie oferujemy dwa rodzaje głów palników: palnik Saute oraz Wok Jet. Znajdujący się na zewnątrz palników pilot zabezpiecza przed niekontrolowanym wyciekiem gazu. System odcina dopływ gazu, gdy zgaśnie płomień palnika. Podwójny płomień palnika nakierowuje się bezpośrednio na spód patelni, podgrzewając go. Usunięcie palników do czyszczenia jest bardzo proste. Konstrukcja krat ułatwia przesuwanie ciężkich garnków pomiędzy palnikami. Kraty o wymiarze trzydzieści na trzydzieści centymetrów łatwo się wyjmuje i czyści. A skoro mowa o czyszczeniu, jeszcze nigdy czyszczenie nie było takie proste. Wszystko, co wyleje się na kraty, spływa poprzez szczeliny w dół, prosto na okapnik na tłuszcz, który wystarczy wyjąć i umyć. Kuchnie Imperial posiadają także wzmocnione drzwi piekarnika. Ich wytrzymałość gwarantuje zestaw specjalnie zaprojektowanych ultramocnych zawiasów i wzmocniony wkład. Taka konstrukcja sprawia, że drzwiczki lepiej zatrzymują ciepło i mogą być poddawane dużym obciążeniom.
Podobnie jak w przypadku palników Pyrocentric, tak i w piekarniku następuje równomierny rozkład temperatury. sześćdziesięciosześciocentymetrowa głębokość pozwala na większą cyrkulację ciepła, dzięki czemu temperatura w piekarniku utrzymuje się na równym poziomie. Wymiary piekarnika są idealne dla brytwan i umożliwiają pieczenie potraw wzdłuż i w poprzek piekarnika. Najważniejsze jest równomierne rozprowadzenie ciepła. Unikalnie zaprojektowany podwójny deflektor i przegrody ukierunkowują ciepło do wnętrza piekarnika i tam je zatrzymują. Zastosowany tu gruby metal nie wygina się, a dodatkowo kieruje cyrkulacją ciepła według określonego wzoru. Przeprowadzone badania dowiodły, że najlepiej rozprowadza ciepło palnik w kształcie litery U o mocy dziesięciu kilowatów. Dodatkowo centralne zasilanie gazu do palnika zapewnia najlepszy obieg ciepła. Piekarnik składa się z czterech porcelanowych płyt wewnętrznych. Dzięki nim łatwiej zadbać o czystość piekarnika, a potrawy rumienią się znacznie lepiej niż w przypadku płyt metalowych. To dodatkowa zaleta. W miarę potrzeby posiadamy także dwa modele piekarników konwekcyjnych, dostępnych dla kuchenek o głębokości sześćdziesięciu sześciu centymetrów. Jeżeli dla usprawnienia pracy potrzebują Państwo w kuchni szuflad chłodniczych, polecamy serię szuflad chłodniczych Sizzle and Chill. Importerem urządzeń Imperial na Polskę jest firma sodapluss.